Policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji z siedzibą w Radomiu alarmują. Coraz częściej na drogach dochodzi do wypadków z udziałem pieszych. Statystyki ze stycznia pokazują znaczący wzrost liczby wypadków. W zdarzeniach z udziałem pieszych tylko od początku roku ranne zostały czterdzieści trzy osoby. To aż o czternaście osób więcej niż w styczniu ubiegłego roku.
W tym roku na mazowieckich drogach e, niestety e, doszło do czterdziestu sześciu zdarzeń z udziałem e, pieszych uczestników ruchu drogowego, e, w których e, w tych zdarzeniach niestety śmierć poniosło aż siedmiu pieszych. E, porównując e, tegoroczny okres stycznia do poprzedniego roku, e, było to trzydzieści siedem e, zdarzeń z udziałem pieszych e, i e, osiem osób e, zabitych.
Do wypadków najczęściej dochodzi przez nieuwagę kierowców oraz niestosowanie się do znaków i przepisów. Jednak nie zawsze to kierujący pojazdem ponosi winę.
Kierowcy, zbliżając się do przejścia dla pieszych, pomimo tego, że mają z-, e, prawidłowe oznakowanie tego przejścia, znaki obligują, e, kierowcę do zachowania szczególnej ostrożności, to nie zwalniają, e, nie obserwują dokładnie otoczenia, e, przejść dla pieszych. Widząc, e, zbliżającego się pieszego do przejścia, nie reagują na obecność tych pieszych, ale również, e, winę w, w tych zdarzeniach ponoszą również także i sami piesi.
Dużo częściej ofiarami wypadków są osoby starsze.
Obserwujemy, e, spory wzrost, e, jeśli chodzi o zdarzenia z udziałem seniorów, e, jeżeli mówimy tutaj o pieszych. Być może dlatego, że, e, osoby starsze, e, p-, mają wpojone i przyjętą taką zasadę, że, e, ja mam pierwszeństwo, ja jestem starszy, to mi ustąpią, ja nie muszę się dokładnie rozglądać. E, no nic bardziej mylnego, nadal obowiązuje, e, zapis w kodeksie ruchu drogowego, że pieszy zbliżający się do przejścia dla pieszych przed prze-, wejściem na to przejście musi w sposób prawidłowy upewnić się, czy ma możliwość kontynuacji, e, na tym przejściu, czy może po prostu na to przejście bezpiecznie wejść.
Ważne jest też to, aby pamiętać o tym, żebyśmy byli widoczni na drodze. Każdy pieszy poruszający się po drodze powinien w widocznym miejscu posiadać odblaski. Im większa odległość, z której jesteśmy widoczni, tym większe szanse na reakcję kierowcy. Przypomnijmy, za nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu znajdującemu się na przejściu dla pieszych grozi mandat w wysokości trzystu pięćdziesięciu złotych. Za wyprzedzanie przed przejściem bądź bezpośrednio na przejściu innego pojazdu grozi kara w wysokości dwieście złotych. Najbardziej niebezpieczne i jednocześnie zagrożone najwyższą karą jest omijanie pojazdu, który zatrzymał się przed przejściem, aby przepuścić pieszych. Za to może grozić pięćset złotych mandatu oraz dziesięć punktów karnych.